No dobrze, no to jak to ma wyglądać? Już sobie troszkę powiedzieliśmy, pokażmy sobie jeszcze na materii żywej. Od boku chcemy, aby po pierwsze sam nacisk, czyli to już, co nam generuje przesunięcie się do przodu, wychodził z takiej pozycji, łokcie zostają w górze, przedramiona mocnym naciskiem na wodę przesuwają nas do przodu. Dochodzimy do linii tułowia od boku patrząc i rączki przerzucamy do przodu. Jak to wygląda od góry, to sobie jeszcze powiemy w następnych filmach, natomiast spod wody od boku właśnie ma wyglądać w ten sposób. Struktura ruchu jest raczej kolista. Tuż przed tym, jak one mają zakręcać, łapiemy sobie łuk tutaj, żeby był pozbawiony kątu i wyrzucamy łapki do przodu. A jak to jeszcze wygląda od przodu? Wygląda w ten sposób, że najpierw mamy chwyt wody, naciskam na wodę, mocno przegarniam za siebie i w momencie, jak czuję, że już się zbliżam do linii tułowia, łapki zakręcają w ten sposób stroną dłoniową ku górze, tak będzie najłatwiej, ewentualnie w dziób statku, jeśli komuś jest tak też wygodnie. I przy pełnym wyproście, w tej ostatniej fazie wyprostu, przerzucamy łapki do ustawienia, z którego zaczynaliśmy i będziemy chcieli zacząć również następny ruch. Czyli chwyt, nacisk na wodę, zakręcenie kółeczka i przerzut łapek do przodu, żeby wszystko powtórzyć. No i jeszcze poza tym, że robimy to w wodzie, możemy to sobie zrobić na lądzie. Możemy sobie troszkę popływać na sucho. Łapki najpierw się rozchodzą, czyli rysuję ten początek serduszka, patrząc od góry. Tu jest zejście, czyli ten koniuszek serduszka, mamy już tą pozycję. W dłonie w okolicach piersi, ważna sprawa, dlatego że później, jak będziemy to synchronizować razem z oddechem, co też sobie powiemy, jest dużo łatwiej, żeby głowa zdążyła spaść i ramiona ją domkną, niż jeśli byśmy byli w tej pozycji, którą sobie zatrzymaliśmy, a ramiona byśmy mieli gdzieś tutaj. Wtedy one się nie tylko, znaczy nie mogą się wyprostować po linii prostej, tylko troszkę od dołu, idąc pod takim kątem, muszą dojść do pewnego momentu i dopiero się wypoziomować. Trwa to dużo czasu i nie tyle jakby nam zależało, jakbyśmy chcieli brać udział w zawodach, Uniemożliwia nam to troszkę płynne płynięcie i synchronizację ramion z oddechem. Ale o tym zaraz. Więc kolejnym punkcikiem będzie płynięcie na lądzie. I jeszcze jedna rzecz, jaką możemy z tym zrobić. Położyć się na brzegu pływalni, położyć się na jakiejś ławeczce i postarać się robić dokładnie to samo. Oczywiście zaraz po tym, jak się poprawimy, żeby nam było wygodnie. I teraz co tutaj jeszcze należy zrobić, to troszkę pomóc sobie w momencie dojścia do góry, do nabrania powietrza, przez wyprost w plecach. Ważna sprawa, ponieważ dopiero połączenie nacisku ramion na wodę z lekkim ruchem pleców do góry i jeszcze małą pomocą szyi sprawi, że ten punkt będzie naszym szczytowym punktem. Zdążymy, pomimo że on ma trwać krótko, nabrać ten oddech i wrócić do zrobienia kolejnego ruchu. Więc ważna sprawa, można troszkę sobie poćwiczyć prostowniki grzbietu, żeby w ostateczności poprawić troszkę to wyjście do góry nad wodę, płynąc żabką. I powiedzieliśmy sobie już we wcześniejszych punktach, co grozi, jeśli nie uda nam się w momencie najwyższego wyjścia do góry umiejscowić dłoni w okolicach piersi, tylko zostaną gdzieś w dole. No i teraz jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że idę do góry, tu już jestem wysoko, natomiast dłonie dopiero mi się formują do wyprostu. Czyli dochodzi do takiej sytuacji troszkę jak w kraulu, kiedy jak mamy jedno ramię wyprostowane z przodu, jedno mamy wyprostowane z tyłu, chcemy nabrać oddech, kiedy trzymam rękę z przodu, nie ma sprawy, ma nam co prowadzić nasze ciało i ta głowa nie jest pierwszym punktem, o który rozbija nam się woda. Jeśli to ramię będzie tutaj, a zostawimy, zostawimy głowę, czyli ta faza wyleżenia w kraulu będzie troszkę za krótka, wtedy o naszą głowę rozbija się cała woda. Tutaj, w tej sytuacji, którą mamy, o naszą klatkę piersiową rozbije nam się cała woda, ponieważ zanim głowa się schowa, to już ta głowa powinna być domykana przez ramiona od boku. Natomiast tu dopiero te ręce są w momencie, w którym powinny być już dawno, kiedy będziemy w górze. Więc ten sposób też jest taki nie za dobry do płynięcia. Też troszkę przeszkadza w tym, że będąc w ten sposób, pomimo że może wymusza nam to troszkę skrócenie tej fazy nabierania powietrza, to jednak łapiemy go tak, nazwijmy to na łapu-capu, ponieważ już tu nam głowa spada, a gdzie jeszcze ręce? A jak się położę w ten sposób, a ręce zostaną mi z tyłu, to też każdy, nawet ktoś, kto dopiero zaczyna, będzie czuł, że coś jest nie tak. Więc w ten sposób nie płyniemy, chcemy w momencie nabrania powietrza, czyli w tym, w tej fazie, w której jesteśmy najwyżej, dłonie mieć w okolicach piersi, najlepiej stroną dłoniową ustawioną ku górze.
Dziękuję za obejrzenie lub wysłuchanie materiału do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia.